Widzowie? Jesteśmy, bo trochę wcześniej zaczęliśmy, bo mieliśmy złe karty.
Kurczę, nie widzę połowy ekranu.
Ej, dlaczego ja nie mogę wyjść z tego?
Bo miałeś piłkę w rękach, bramkarz nie może.
A ja byłem bramkarzem?
Tak.
Ale...
No i niestety widzowie, zaczęliśmy mecz i trochę wypadliśmy z formy i przegrywamy.
Tak, tak!
Ale podanie.
Jesteśmy... Czym my jesteśmy, bo...
Manchesterem United.
Bo ja się nie znam, widzowie, ja nie...
Najlepszą ekipą na świecie. Mkhitaryan!
Widzowie,
Daj mi telefon. Twój.
Dobra.
widzowie, to się udało.
No, ładuję.
O, popatrzeć
Widzowie się udaje. Widzowie się udaje nam.
coś popatrzeć w internecie coś.
Widzowie udaje się.
Oglądasz nasz mecz.
A to moja dziewczynka jest.
Fanka.
Moja ulubiona dziewczyna.
Musisz nam kibicować, Anonku.
Nie, to jest
Himbelka.
Himbelka. Zuzia. Nie słyszałeś tego filmu mojego?
Nie, sorry.
Nie słyszałeś, jak zdradzałem znanych youtuberów imiona.
I Mkhitaryan dalej.
I nawet twoje zdradziłem.
Co, że Ryszard?
Nie, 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 to masz inne. A ja niedługo stracę. A i tak. Ja dałem takie po chwilę. Ale każdy zna twoje prawdziwe imię, tylko nie chciałem ci zdradzać jeszcze kolejnego prawdziwego. Bo i tak widzowie wiedzą.
Aha, głębokie. Podaj, podaj.
Głębokie!
Wayne Rooney. Ale głupia strata, no.
Dlaczego my przegrywamy tak?
Jest remis. Co ty gadasz?
Szybciej, ale szybciej będziemy przegrywać. Oła!
Ten Rooney trochę drewnem jest.
Ej, ja mam 17. Kurde.
Ale lecisz, lecisz, lecisz.
Lecisz. A ja mam?
No ty masz.
Podanie. Widzowie, bo ja się nie interesuję. No kurde, kto mi w ogóle o tym mówi? Ała! To ja jeszcze fauluję.
No ty masz te
Strzelaj.
No Himbelka, ale...
niebieskie coś nad sobą.
No nie wiem, ktoś mi zabrał.
No bo to oczywiste, że ci zabiorą.
No bo? No bo?
No bo to jest dość oczywiste, że ci zabiorą piłkę, jak będą chcieli.
No nie no, przegrywam.
Nie.
A, ładnie.
Jeszcze raz.
HIMBEL!
No ale jak będzie połowa? Kurde.
Luke Shaw.
A dlaczego wy, widzowie, subujcie mnie, bo wy w ogóle mnie nie subujecie.
On dalej gra w United. Ale błąd Luke'a Shawa.
Dlaczego wy mnie nie subujecie, widzowie? Ja mam pytanie. Tylko, a kaczorowi spadają teraz suby. Proszę bardzo. Mnie subujecie, a kaczora nie. Subujcie nas obóz. Okej, kaczora?
Jasne.
Prawda. Subujcie nas obu, a nie kaczora przestajecie subować. Co, że jestem słaby, ale subujcie nas obu.
Jasne. Ty, no co ty robisz?
O Jezu.
HIMBEL.
Ale ja byłem na tamtej stronie.
Ty chyba pierwszy raz grasz w życiu w FIFA.
No ale grałem.
Ty chyba pierwszy raz grasz w życiu w FIFA.
Ja na PS4 grałem.
Ta, PS2 chyba.
PS4 też.
No gdzie ty to podajesz, HIMBEL?
Ja też miałem PS4 przecież.
I czemu ja biegnę środkowym obrońcą tak daleko?
My mamy. Himbelka, my mamy PS4 czy nie?
Ej, wiesz, że już w twoim wieku zacząłem w sumie grać w FIFA? No bez kitu, bo 10 lat.
Jak miałeś 19?
No.
Człowieku! Nie no człowieku, przecież teraz masz 19, to w tym roku zacząłeś? Co? A co to złe?
No gdzie ty biegniesz,
Człowieku, chciałem samobója strzelić.
Ja ci dam samobója.
Ej, a dlaczego jeszcze nie?
No biegnij teraz! No,
A dlaczego nie ma połowy?
no zaraz będziesz, do 45 minut się gra, nie wiesz?
A,
Podaj, podaj.
ale podanie.
O, biegnij!
Kurde.
Strzelaj.
Co ty zrobiłeś, chłopie?
Gdzie ty zrobiłeś?
No, człowieku.
Chłopie!
Bo ja pierwszy raz na konsoli gram.
O! Fellaini! Ubiegł intencję! Fellaini! Aj, to było drewno, zapomniałem. Wayne Rooney! Rooney!
Mi nie poda! Komu ty podajesz?
No faul tam był. Halo!
Co?
Halo, tam był faul! <laughs> Nie, no nie. Emirates FA Cup. Dwa strzały my, tutaj lepsze posiadanie piłki. Lekka kontrola gry na stronę Manchesteru po pierwszej połowie.
Manchester.
Są jakieś zmiany.
Słabo. Słabo, weź
Gdzie to jest jakieś tempo?
tempo!
On będzie szybszy.
Weź tempo.
Chwila. Trzeba tutaj obudzić. Może Rooney. Ale wiem, kto jest. Jest taki Starboy. Lingard i Rashford.
Ej.
Stary.
Uuu. A potem jak weźmiemy takiego dobrego piłkarza, będziemy grać... Gdzie my będziemy potem grać? A może w Realu albo w Barcy. Ej, weźmy do Barcy potem, okej?
Gościu, spokojnie. Najpierw wygrajmy ten mecz, Himbelusie.
Ale potem weź...
Może zaczniesz grać?
No dobra.
No to podaj!
No jestem.
No i zmiana Lingard. Jesse Lingard. Ale gówno.
Ja się chcę tak zmienić.
Oczywiście Zlatan to legenda,
Zlatan pracuje na... Zlatan pracował na pieniądze, a teraz pieniądze nie robi.
ale wszyscy wiemy, że Jesse Lingard i Rashford to są ikony Manchesteru United.
Jeju, to... Dlaczego oni faulów nie liczą?
Starboye. Z ławki bardzo dobrzy.
No i dlaczego nie mogę?
Może trochę oplute legendy. Jak Zlatan i Rooney, takie legendy oplute.
Kurde. Out.
Ale co ty robisz?
Out! Au, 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 au!
To boli.
No gdzie ty? W drugą stronę przecież gramy, druga połowa jest.
A! Człowieku. Podanie!
Do Mchitariana, który strzelił bramkę. No biegnij! Chłopie!
No biegnę, ała!
Chłopie.
O kurde, ale ty masz piłkę, no to ja się nie ustawiam na razie. Halo! Nie ustawiam się!
Hej, wypchał mnie!
Halo!
Rashforda tak nie można.
Fa! Ale nie można tak, halo! Panie! Panie!
Panie sędzio.
Panie FIFA 17.
I Pogba!
Widzowie! Widzowie, ale lajkujcie, lajkujcie!
Drugi strzał Paula Pogby.
Lajkujcie.
Widzowie, jeśli chcecie, żeby... O nie, Mkhitaryan kontuzja. Pogba strzelił bramkę, to jeszcze dwa lajki.
Jeśli chcecie, żebyśmy my wygrali, to zostawcie suba, a jeśli oni, to lajka.
Co? To ci nikt nie da lajka, ty.
Jak to?
No bo każdy będzie chciał, żebyśmy my wygrali, lol.
No właśnie, ej. Uuu, ale nie trzeba.
To jak chcecie, żeby oni wygrali, to zostawcie samego lajka, jak my, to suba i lajka.
No.
Paul Pogba.
Zobaczę, kto taki.
Pogba! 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 Gol, gol, gol! Trzeci gol i gol!
Jest, ale dlaczego ja byłem na ich bramce?
Paul Pogba!
Ale ja byłem na ich bramce. <laughs>
No ja nie wiem, czym tam powiedzieć. O, jeszcze Courtois w Chelsea, co to za czasy.
Chelsea.
Trzy strzały, pierwszy gol.
Co to za czasy?
Brawo, Paul Pogba.
A ile miałeś lat, jak zacząłeś grać w FIFA ogólnie?
10.
O, 9 lat temu.
Właśnie to, bo moja pierwsza FIFA w ogóle.
Jakoś.
To jest moja pierwsza FIFA.
Dobra, ale w FIFA...
Podaj! I od wtedy zacząłem kibicować Manchesterowi United i to była najgorsza decyzja w moim życiu.
Ale... A wiecie, ile miałem lat, jak zacząłem grać w FIFA?
I Lingard!
Ja trochę potem zacząłem.
Lingard! Poprzeczka!
A wiesz, kiedy ja zacząłem grać w piłkę? Chyba jak miałem chyba 15 lat.
Nie mam pojęcia.
No miałem chyba 15 lat.
O!
Albo już prawie 16 miałem.
Mkhitaryan.
To później zacząłem.
No dobra, ale skup się lepiej graniu na graniu.
A ty nagrałeś chyba film z Fifą. Nagrałeś.
Może kiedyś tak.
Nagrałeś.
Dobra, Bailey, podaj.
Z Maxiem.
No gdzie?
Teraz, no ej, podałem.
Gdzie ty no ale do przeciwników, no musisz nakierować.
Ale ty mega dużo odcinków z Maxem nagrałeś.
Himbelu. Ale podanie tyłem.
Co?
Może, no nie wiem.
Ty tak lubiałeś z nim nagrywać, trochę widziałem. Ze mną nawet nie nagrywałeś. I to w ogóle nie było. Na żadnym filmie, nawet na nowym.
No gdzie ty jesteś, chłopie?
A dlaczego na nowym nawet filmie nie nagrałeś ze mną żaden?
Chłopie.
Jakbyś nagrał ze mną nowy film, to może by bardziej nabijali mnie suby, bo bym był bardziej znany przez twój kanał, bo mam mało wyświetleń.
Ta, byłbyś znany jakbyś.
No.
Ty już znany byłeś przez chwilę swoich piosenek.
Tak, ale się skończyło.
A kiedy nagrasz Minecrafta?
Na dół podaj.
A kiedy nagrasz Minecrafta?
No widzisz, skup się.
A kiedy w ogóle nagrasz Minecrafta?
Nie wiem, czy ja kiedykolwiek nagram.
W ogóle widzowie nie chcę już się nagrywać. Oła!
No jak widzowie odejmują mi suby, to znaczy, że już mnie nie chcą oglądać.
Właśnie! Nie lubią cię już oglądać. A teraz na mnie lecą. Uuu.
Tu pas.
A człowieku, wiesz, że ja mam swoje konto dostępu i ja mogę słuchać.
O, dobrze. Ale podasz?
Dobra, ale ja mam dostęp.
No czemu nie podałeś, no chłopie?
A wiesz, że ja mam dostęp do starych filmów moich?
Aha, fajnie.
Takich nawet piosenek, ale nie ma reakcji kaczorza.
Pogba.
Człowieku nawet wykasowali, tylko jest reakcja mojej dziewczyny.
Serio Himbelk jest?
No, a twoje już nie ma.
A serio jest to na YouTubie?
<laughs> No nie na moim koncie. Bo to jest moje konto, więc mam wszystkie.
Ale to widzisz to?
A pamiętasz Tomtoma?
Tak.
Szkoda, że jego kanał skasowali. Już nie mówię, przez Marcinka. Marcinek to mapsocił, co nie?
No.
<laughs> Nie wiedziałem.
Pogba! Nie trafia! Co za C?
Oła! Kurde, ale słabiaczek.
Nie, on nam strzelił gol, ale 4 strzały, w ogóle bardzo aktywny dzisiaj Paul Pogba w tym meczu.
No ale może wygramy. Jak się skończy ten meczek, to wygramy.
To może zaczniesz podawać?
Ała! Dlaczego te faule oni nie liczą?
Bo to nie było faulu, bo najpierw piłkę i się wywalił po prostu.
Wywalił, wywalił!
O kurde.
Ale... Ej.
Idealnie. I biec teraz z piłką. Ostatnie 4 minuty.
Cappuccino, assassino. Cappuccino, assassino, elefante.
Złe podanie niestety z mojej strony.
Bombardiro crocodilo, elefanto cocolanto, bombardiro krokodilo.
Pilnuj tam na górze, aj.
Ej!
Dobrze!
Su, Ronaldo su.
Herrera, w ogóle go nie widziałem po wejściu z ławki. To może teraz się pokaże.
Ej! Ciekawe, kto pierwszy obstawał za Ronaldo.
Fabregas na boku?
A wiesz, kto cały czas przez te duże...
O.
A wiesz, kto wolał dzisiaj tak? Marcinek niedługo pójdzie na trening piłki, wiesz?
Wow. Glory, glory Man United!
Już wiosnę!
Niech się niesie chwała czerwonym diabłom po tym zwycięstwie.
Słuchaj! Wiosnę Marcinek ma pójść na piłkę. A Tom Tomo... Wolę Real, bo tam jest Ronaldo. Ale przecież teraz Ronaldo nie gra w Realu. Zrobię taki z niego głupek i woli Reala.
Hejże, hejże, ha, Man United. Glory, glory Man United. Glory, glory Man United.
Groli, ja. Ej, gramy ostatni mecz?
Glory, glory Man United.
Co?
Come on with me, up, up, up.
O, zobaczymy oceny pomeczowe. Gwiazda gry to Paul Pogba. Dużo strzałów, dobre wyniki.
6, 7!
Fellaini 8-8 ja.
6, 7, 6, 7, 6, 7.
Za co miał? No widać ewidentną przewagę.
A za co było 6, 7? Za co było 6, 7?
Nie wiem, ale wiem, widzowie, tyle, że to na razie i to tyle z tego odcinka.
Subujcie.
Siemaneczko.